Cześć, z tej strony Nus i zapraszam Was dzisiaj na zapoznanie się z moim folderem mods, czyli pobieranie go od początku. Słuchajcie, prosiliście mnie o ten filmik już dawno, zanim jeszcze zaginęłam na dłuższy okres czasu. I ja się tak do niego zbierałam, zbierałam, ale jakoś nie mogłam się zebrać, potem jakoś w ogóle było ciężko, no nieważne. W każdym razie, słuchajcie, ponieważ ja nie odpalałam komputera w ogóle chyba, a już na pewno nie Simsów, od czasu mniej więcej tego etapu, w którym można było sobie pobrać te codzienne nagrody. Więc kilka aktualizacji jest za mną, w sensie zrobiłam je wszystkie praktycznie w ciągu ostatnich dwóch dni, bo jeszcze kupowałam nowy dodatek i tak dalej, no nieistotne. W każdym razie, ponieważ ja generalnie modów mam mało i, i dalej mam zamiar się tego trzymać, to stwierdziłam, że po prostu będę je sobie z wami pobierać, zobaczycie gdzie, co i jak przy okazji, bo często w grze nie jestem wam w stanie tego dobrze pokazać, albo byłoby to, chociaż może byłoby to ciekawsze, <laughs> nie wiem, dajcie znać, jeśli chcecie niektóre z nich zobaczyć, jak wyglądają w grze, chociaż nie wiem, czy jesteśmy w stanie zobaczyć, bo to są naprawdę niewielkie mody niektóre, zresztą sami zobaczycie, więc stwierdziłam, że sobie je razem pobieramy. I jeszcze jedna ważna rzecz, y, oczywiście jak już się zebrałam do nagrywania ponownie, to rano się budziłam trochę chora, więc mogę brzmieć źle, albo przynajmniej dziwnie. Nie wiem też, ile wytrzyma moje gardło, ale próbujemy, lecimy z tym. No i kolejna ważna rzecz jest taka, że ja ten odcinek, który wy oglądacie prawdopodobnie gdzieś w okolicach środka tego tygodnia albo w ogóle później, w sensie, no dobra, nie wiem jaki dzień tygodnia, zakładam, że gdzieś koło weekendu, ja go nagrywam w weekend wcześniejszy, czyli w sobotę wieczorem, dwa dni po wyjściu dodatku, więc na pewno nie wszystkie mody, których ja potrzebuję, będą zaktualizowane, ale przebrniemy przez to razem. Nie zdziwcie się tylko, że one już potem na przykład pojawiły się w jakimś odcinku albo coś, bo po prostu ten odcinek jest jako pierwszy, bo ja właściwie od początku z wami ustawiam sobie grę po takim czasie. Także lecimy. Pierwsza podstawowa rzecz, która po prostu jest zawsze i występuje zawsze w, w moich filmach, że tak powiem, tudzież w mojej rozgrywce, to jest M C. I ja nie mam tam jakichś specjalnie ambitnych rzeczy poustawianych. Natomiast są pewne rzeczy, które potrzebuję ustawić, są pewne rzeczy, które potrzebuję ustawić, żeby dobrze zrobić sobie save'a i są rzeczy takie mniejsze typu ilość osób, ilość, ilość simów, która się pojawia na parceli razem ze mną, bo sobie zawsze zwiększam do około dwudziestu pięciu do trzydziestu, żeby to wszystko było takie bardziej żywe. Natomiast jeśli chcecie odcinek o tym, co ja mam w M C, to dajcie znać, bo w sumie mogę to zrobić też razem z wami, może przy okazji od razu przebrniemy sobie przez to wszystko. Nie wiem, czy kogoś to interesuje, <laughs> ale wiem, że ktoś kiedyś pytał, żeby, żeby powiedzieć, co ja mam w M C poustawiane, także dajcie znać w razie czego. I kolejna rzecz, ja sobie z reguły na takie akcje jak dzisiaj robię po prostu nowy folder i tam sobie wrzucam to, co chcę. I mam też jakby stary folder mods na pulpicie, żebym sobie sprawdzała, co mi ewentualnie jest potrzebne, bo o niektórych rzeczach po prostu nie pamiętam. Sprawdzam też, czego nie używałam i na przykład nie będę tego pobierać teraz, ale myślę, że to się sprawdza tylko przy okazji naprawdę niewielkiej ilości modów. Jeśli ktoś ma ich bardzo dużo, to, to się może nie zdać egzaminu. No i ja M C U H nie pobieram, bo nie potrzebuję. Kolejną stroną, na którą zawsze zaglądam, jest to moja podstawa podstaw, kto mnie już wcześniej oglądał, ten wie, to jest oczywiście Twisted Mexi i tu są trzy mody i to jest oczywiście Tool, Better Build Buy i Better Exception, z tym, że z tego co wiem, to Tool jest y, niezaktualizowany, natomiast, y, czekajcie, to nie jest akurat strona Toola, natomiast z tej strony to totalnie dla mnie nie wynika, ponieważ nie wierzę, żeby czternastego lutego była ostatnia aktualizacja, mimo tego, że jestem opóźniona w tym wszystkim. Natomiast z tego co się orientuję, to jest niezaktualizowany, więc będziemy potrzebować wyższej wersji niż dwa osiem jeden, więc na razie sobie daruję. Nie wiem jak z Better Build Buy. Patch update dwudziesty ósmy maj, rozumiem, tak? Czyli no też chyba jesteśmy w czarnej e, kokardce, ale to sobie jeszcze sprawdzę. I Better Exception, no właśnie też mi z tego nic nie wynika, więc na razie chyba nie będę tego pobierać. Poczekam. Yy, posprawdzam sobie potem na naszym Discordzie w newsach modowych, czy tam jest coś zrobione, czy nie. I, i tyle. W każdym razie to są te trzy mody, które na pewno będę pobierać. I chyba taka ostatnia podstawa podstaw u mnie, czyli ostatni mod, bez którego po prostu nie włączę gry. Cała reszta to już są takie, powiedzmy, bardziej większe, mniejsze pierdółki, bez których przeżyję. To jest oczywiście U I Cheats Extension. O tym modzie chyba też już kiedyś mówiłam. Nie robiłam pewnie całego filmiku, ale wydaje mi się, że przy ustawianiu save'a czy coś takiego w którymś filmiku to było na pewno. W każdym razie to jest ten kolejny mod, który na pewno ląduje u mnie w folderze. Nie jestem też oczywiście przekonana, bo nie wiem, jaka jest wersja gry, po prostu jakby nie wiem, muszę to wszystko posprawdzać, ale <laughs> tak sobie z wami, tak się właśnie przygotowałam. Tak sobie z wami pobieram, więc, więc mówię wam po prostu, co będę pobierać i to będzie również U I w tym wszystkim. No i słuchajcie, przechodzimy sobie do kasa i tu też będą rzeczy, które, że tak powiem, muszę mieć, a przynajmniej jest mi z nimi lepiej. I takie, które nie są konieczne, ale są raczej. I zastanawiam się, czy jeszcze sobie czegoś nie pobrać, jeszcze to przemyślę. W każdym razie pierwsza podstawowa rzecz to jest oczywiście więcej kolumn. To jakby nie podlega kwestii. Ja mimo tego, że nie używam C C, to mam poczucie, że tych ciuchów, włosów, czegokolwiek innego jest sporo i mi dwie kolumny po prostu przeszkadzają, biją mnie w oczy. Ja pobieram sobie cztery, bo pięć mi się nie mieści na komputerze, na monitorze. Więc ja pobieram cztery, jakby mogła, to bym pewnie pobrała pięć. Natomiast przywykłam do tych czterech i jest to dla mnie całkiem spoko. Kolejną rzeczą I to już jest raczej też ten z tych podstawowych <laughs> rzeczy, które po prostu muszę mieć, to jest skin. I tu powiem Wam szczerze, ja używam defaultowego skina jednego tego samego zawsze do wszystkich. I tu powiem Wam szczerze, że się waham. Między Pluto, a między tym, on jest chyba Water Lily. Water Lilies, tak. I teraz tak, wiem, że to zdjęcie przy Pluto wygląda dla większości z Was pewnie nieładnie i to nie jest sim w Waszym stylu i tak dalej. Okej, spoko. Ale ja tego Pluto używam, o, powiedziałabym, że lata, może przesadzam, ale na pewno długie, długie, długie miesiące. I miałam go od początku, jak y, nagrywam YouTube'a, więc to nie jest tak źle z nim wcale. On jest taką trochę ulepszoną, że tak powiem, wersją, yy, to chyba była Vanilla od Lumi, taki bardzo podstawowy skin, czyli taki leciutko po prostu poprawiający e, Simy z E A, więc ten mnie bardzo przekonuje, ale chwilę przed tym, zanim skończyłam, że tak powiem, <laughs> nagrywanie ostatnim razem, to używałam tego dosłownie przez parę dni. Co prawda oni nie mają tego czerwonego makijażu wtedy aż tak, ale najgorsze jest to, że te wszystkie skiny, one też na tych zdjęciach, jakby wiecie, każdy robi sima pod siebie i, i to nie jest miarodajne, bo to powinny być skiny, żebyśmy dobrze wszyscy wszystko widzieli, nie wiem, na jednym simie, którego wszyscy mamy i po prostu widzisz wtedy różnicę między tym simem a, a innym, bo widzicie, ten sim a ten sim, po prostu, oni po prostu są zupełnie inaczej zbudowani i jakby ocena skina jest praktycznie niemożliwa i się zastanawiam, ale chyba wezmę Pluto. Wiecie co, pobiorę oba, najwyżej sobie zmienię, ale na razie trzymajmy się Pluto. E, nie wiem, dobra, dajcie znać, słuchajcie. Tylko nie oceniajcie po tym, że tamten jest ładniejszy, w sensie simowie są ładniejsi, tylko nie wiem, dobra, nieważne. <laughs> Biorę oba. Kolejna rzecz to są kolory skóry, odcienie skóry i z jednej strony jest to mój must have, z drugiej strony teoretycznie bez niego przeżywam, natomiast no nie ukrywajmy, że te kolory są znacznie ładniejsze niż te, które mamy w grze. Natomiast jest to do przeżycia, rozumiem, jeśli ktoś tego nie pobiera, jakby jest to zupełnie w porządku. Natomiast ja mam te Bare Skin Tone Pack od Lamatis i ja się z nimi raczej nie rozstaję. No problemem dla mnie jest to, że jak robię save'a, to lepiej, żebym go nie używała, bo pewnie większość z Was tego nie ma, ale, ale pobieram chociażby dla siebie prywatnie. No i jak default skin, to oczywiście default oczy. Ja nie mam w sumie nic do tych E A, jej, nieważne, nie mam w sumie nic do tych podstawowych, da się z nimi żyć, ale jak mogę, to żyję bez nich. I ja pobieram te od... Nie chcę zadziałać. No nieważne, w każdym razie ja pobieram te Pearl, bo one dla mnie są najbardziej ym, Nie wiem, najładniejsze po prostu. Wiecie, bo one są takie niby zwykłe, ale mają jakiś taki pstryczek w nos, nie? Wiecie, o co chodzi? Tak, tak wydaje mi się, że na tym obrazku to będą te, chociaż <laughs> ciężko mi ocenić po takim czasie, ale wydaje mi się, że one tak idą po kolei, czyli Ruby, Quartz, um, Opal, czyli to będą musiały być te perle. Przynajmniej w założeniu, chociaż bardziej bym się skłaniała, że to były te z tym, z tym jednym białym kółeczkiem tutaj, ale nie będę wam teraz ściemniać, zobaczycie sobie w grze przy okazji, zresztą widzieliście pewnie na poprzednich odcinkach. Idąc za ciosem, coś, co nie jest w żaden sposób obowiązkowe i też przy save'ie pewnie nie będę tego używać, ale sama dla siebie lubię, bo po tylu latach już mnie to po prostu denerwuje, to są yy, zęby. Nic specjalnego, nic chyba nadzwyczajnego, ale dobrze mieć jakąś tam różnorodność, nawet jak nie przy tych simach, które się pamiętają po świecie, to ja lubię swoim czasem dawać, wydaje mi się, że to daje im jakiegoś takiego pewnego uroku. Nie mogą wszyscy mieć idealnie prostych białych zębów, nie jesteśmy w Ameryce, dajmy sobie w ogóle z tym siana, więc yy, to są te zęby. No i dalej wracając trochę do modów, to już jest takie totalnie nie must have w sumie z jednej strony, chociaż z drugiej jak się nad tym zastanowię, to, to tak. To jest na pewno Stand Still in C A S. I tutaj y, nie wiem, czy jestem na dobrej stronie, nie wczuwałam się, wzięłam pierwszą z brzegu, w sensie skopiowałam sobie to, co miałam w folderze mods i wrzuciłam sobie w Google'a, czyli pobierałam to z tej strony. Jeszcze nie sprawdzałam, czy to działa, ale na pewno jakaś wersja tego, którakolwiek, bo już widzę, że to jest któraś z rzędu od różnych twórców, więc pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego ym, nie wiem, czy działa. Zobaczymy. Będę szukać w razie czego, natomiast to na pewno. I kolejna rzecz to jest jeszcze mm, brak make-upu i akcesoriów na randomowych simach. Nie pamiętam, jak to jest, jeśli chodzi o tych, którzy już byli wcześniej stworzeni. Wydaje mi się, że oni są z tymi niestety e, dodatkami. Natomiast nie ma ich na simach, których sobie tworzycie w kasie. Czyli jak wejdę teraz w grę z tym modem i będę chciała sobie stworzyć sima, to tego po prostu nie będzie, tych wszystkich jakichś dziwnych dodatków, ani make-upu, będzie miał tylko strój, bo jest też mod na to, żeby byli od razu rozebrani, ale totalnie mi to obojętne. Natomiast te dodatki na tych randomowych simach mnie denerwują. A, a Stand Still in C A S, no to wiadomo, trochę jest po prostu wygodniej i łatwiej. Więc tu mamy Stand Still in C A S i tutaj widzę od Mizorejuki, czyli to to samo co zawsze. Znaczy odkąd pamiętam, wcześniej chyba był ktoś inny. A Stand Still in C A S, a Boże, No Makeup od Simply Aniuta. I jak już tu jesteśmy swoją drogą, to to też jest taki trochę must have, chociaż on powinien być w innym odcinku, ale jak już tu jesteśmy, to już tu bądźmy. To jest jeszcze oświetlenie w kasie.
I poza tym, że ja używam G-Shade'a, o którym też chyba będzie odcinek, bo wydaje mi się, że go sobie zainstaluję na nowo, bo nie przełączyłam się jeszcze na y, D X jedenaście. Nie wiem, czy jest taka potrzeba, ale tak sobie myślałam, że może to zrobimy przy okazji, bo też były prośby o to. W każdym razie używam też osobnego światła do kasa i żeby was nie skłamać, ja mam chyba tą wersję, nakłamałam, mam tą ostatnią, czyli Neutral Light Torchlight. I dodaje to uroku, lepiej to wygląda i ja po prostu lubię. To też nie jest w ogóle żaden obowiązek, to jest, wiecie, kwestia wyglądu tego, jak lubicie, żeby wyglądały wasze simy, w sensie wasza gra cała, to jest tak samo kwestia używania lub nieużywania G-Shade'a, jakiego używacie tego G-Shade'a. Czy bardziej różowego, czy bardziej białego, czy bardziej mrocznego. To jest wszystko kwestią sporną. Ja lubię i w sumie jak już tu jesteśmy, <laughs> to już nie, nazywa, nie nawiązując do, do Simply Anyuty, ale jak zostając przy kasie, bo zostało chyba jeden czy dwa, e, jedna czy dwie rzeczy, to kolejną rzeczą jest oczywiście tło w kasie. I teraz tak, ja używam zwykłego, najprostszego, wszyscy to wiemy, jednokolorowego. I osobiście wolę chyba białe, ale pisaliście mi parokrotnie, że to białe was bije po prostu po oczach. Może jest to być też kwestia G-Shade'a, może to być kwestia waszego ekranu. Nie, dobra, nie wiem, nie znam się, nie będę się mądrować. Natomiast pobiorę sobie czarne, żeby nikt mi nie mówił, że go bije po oczach i po prostu będzie najprościej. <laughs> Także i na tym chyba skończymy kas, przynajmniej z tych takich rzeczy bardziej podstawowych. Słuchajcie, oczywiście was nakłamałam, bo to nie jest koniec kasa, <laughs> ale nie będę już tego szukać, bo mi się nie chce, bo podobno działa wszystko, więc sobie po prostu przekleję z poprzedniego folderu, ale to jest oczywiście brak rzęs od E A i jakieś tam kilka jakichś tam rzęs. Ja generalnie używam rzęs od M-Sims, od Kiko i od Miko i to jest tyle tak naprawdę rzęs, które mam. I jakby, no nie, nie będę się tym rozwodzić, wybaczcie, <laughs> ale to już w ogóle jest kwestia gustu, więc po prostu brak jej rzęs i, i już jest wystarczająco. I słuchajcie, przechodząc bardziej mniej do rozgrywki, na czym będziemy generalnie kończyć, to pierwsza rzecz i najważniejsza, i to Wam mówiłam, że to też na pewno będzie w save'ie w razie czego, to jest More Selectable Icons od Zerbu. Ja tego używam, bo wolę to mieć, lepiej mi z tym, jak mam więcej opcji do wyboru, te kilka ikonek, które są w grze, typu do kalendarza czy do klubów, to jest po prostu dla mnie za mało. Lubię mieć większy wybór, więc to jest pierwsza rzecz. Następną rzeczą jest Storytelling Toolkit. Nie jest to coś bardzo obowiązkowego, natomiast jak gdzieś coś sobie robię, czasem zdjęcia czy coś w tym stylu, To jak najbardziej się przydaje, ale ja tego używam głównie po prostu, żeby zmienić simom nastrój. Oni co prawda wtedy mają, że ona jest zła, bo przez storytelling, nie to, że coś tam się stało, nie ma jakiejś wymyślonej historii. Natomiast do tego mi to jest tak naprawdę potrzebne i wyłącza też te efekty nad głową. Nie muszę wpisywać kodu, żeby tego nie było, tylko po prostu sobie jednym przyciskiem, nie wiem, czy wam to teraz tu znajdę na obrazkach, ale nie znajdę, oczywiście nie ma tu tego. W każdym razie ja tym też usuwam sobie Plumboba nad głową i tego typu rzeczy. Kolejną sprawą, może mniej obowiązkową, chociaż ja lubię, lepiej mi się wtedy patrzy na tą grę, a patrzę na nią często, niby bardziej z trybu budowania niż z mapy, natomiast jest mi to po drodze, że tak to nazwę. To są oczywiście zastępo-, zastąpione mapy od twentieth Century Plumbob. Słuchajcie, nie mogę jednak mówić od twentieth Century Plumbob. I do wyboru do koloru, yy, wydaje mi się, nie wiem czemu te mapy są dwudziestego pierwszego kwietnia, czy to są jakieś nowe wersje, muszę się przypatrzeć. W każdym razie to sobie popatrzę, pościągam, bo niektóre miasta macie na przykład do wyboru y, wersję dzienną i wersję nocną, z tym, że musicie mieć świadomość, że ona wtedy zawsze jest taka, niezależnie od tego, która rzekomo jest godzina. Więc jeśli pobierzecie sobie na przykład zawsze ciemny tomarank, to po prostu będzie zawsze ciemny tomarank, będziecie tam zawsze w nocy i o ile... Super. I o ile w miastach typu, nie wiem, Forgotten Hollow to jest ok, o tyle no w jakichś takich zwykłych w cudzysłowie miastach, no to nie wiem, kto jak woli, ale mapy jak najbardziej polecam. Kolejna rzecz, którą ja bardzo lubię, jeśli chodzi o rozgrywkę, jak już sobie pogrywam, to jest Whim Overhaul. To kiedyś była Bienchen, nie umiem po niemiecku. Teraz to jest Sims for Me. O, Bienchen, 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 nieważne. I to dodaje, po prostu na pewno jest zaktualizowane po ostatnim dodatku, jak widać zresztą na dacie, nieważne. W każdym razie, jeśli gracie z tymi życzeniami i strachami, jeśli nie macie tego wyłączonego, to bardzo polecam, bo to daje naprawdę dużo nowych rzeczy. Wiadomo, że to też jest w pewien sposób ograniczone, ale mimo wszystko trochę urozmaica tę rozgrywkę. Ja lubię mieć to włączone, lubię z tego korzystać, więc to jak najbardziej jest taki mój mały must have. Lecąc dalej, to jest Know Your Coworkers. Nie jest to coś obowiązkowego bardzo u mnie, natomiast y, zależało mi na tym. Pamiętam swego czasu Krzydek to aktualizował, jak tutaj bardzo długo nie było, bo to jest chyba oryginalna jakby twórczyni, natomiast ona bardzo długo się nie odzywała i potem Krzydek to aktualizował. Natomiast nie mogę znaleźć w internecie y, wersji Krzydka, muszę wejść na jej Discorda. E, więc, ale znalazłam tom z kwietnia, więc jest całkiem nieźle. Może być też tak, że wróciła po prostu twórczyni i, i ona już sobie to aktualizuje. Nie wiem, zobaczymy, muszę popatrzeć. To jest taka mała rzecz, wiecie, nie, nie zwracacie na to uwagi, ale potem się okazuje, że wasi, wasi simowie chodzą do pracy czy do szkoły I nikogo nie poznają, co jest dla mnie chore, a tak to przynajmniej na ten pasek znajomości Wam rośnie regularnie. No i chyba ostatnia rzecz, jeśli chodzi o moje mody z takich, które miałam do tej pory i które teoretycznie mniej więcej w miarę planuję mieć teraz. Jeszcze się za tym zastanawiam, jeszcze to przemyślę, przejrzę to sobie, zobaczę, co ewentualnie bym chciała, bo to są też takie małe rzeczy, które, na które pewnie aż tak się nie zwraca uwagi, typu szybsze odrabianie lekcji, wolniej spadające potrzeby zwierząt tych w wiejskiej sielance i tak dalej. W każdym razie to są mody od Little Missus Sam. Myślę, że wszyscy znają, wszyscy wiedzą i spora większość z Was używa. W każdym razie chciałam o tym wspomnieć. Zaraz sobie przejrzę i po prostu jeśli coś pobiorę, to zrobię Wam, że tak powiem, aktualizację za chwilę. <laughs> Natomiast wstępnie to tak naprawdę jest wszystko, co jest w moim folderze. Zaraz sobie to wszystko rozpakuję, obczaję i zobaczymy, ile mi z tego wyszło. Podejrzewam, że to nie będzie dużo. Dobra, słuchajcie, nie powstrzymałam się i kilka modów od Little Missus Sam wleciało oczywiście do folderu. Zaraz Wam pokażę co i jak, natomiast folder na koniec ma chyba siedem przecinek trzydzieści dziewięć megabajta. Oczywiście nie ma Toola, Better Build Buy'a i Better Exception, natomiast to chyba nie są jakieś ogromne mody, chociaż nie pamiętam. W każdym razie, no i nie są też ustawione opcje w M C, co znaczy, że nie ma tego dodatkowego pliku z ustawieniami. Nie wiem, ile on miejsca zajmuje. W każdym razie, no to jest naprawdę niedużo. Jeśli chodzi o mody od, od L M S, to mamy tak, Let Friends Age Up, nie mogę się dzisiaj wypowiadać, czyli tak pokrótce w momencie, w którym mamy zablokowane starzenie się, a na przykład nasz sim, dziecko powiedzmy, ma urodziny i staje się nastolatkiem, to automatycznie na tym samym torcie wszystkie inne dzieci, zresztą w ogóle chyba każdy wiek z tego co pamiętam, a nie, dawno nie grałam, ale chyba wszystkich, kogo możemy na tym samym torcie, możemy w tym samym momencie postarzyć. Także to jest bardzo spoko, żeby nie wchodzić potem, wiecie, wychodzić z, z rodziny, wchodzić do kolejnej, postarzać i tak dalej, to możemy sobie po prostu zrobić to. Tylko to muszą być osoby, które są u nas na parceli w tym czasie, na tej naszej imprezce, także to trzeba wziąć pod uwagę. Kolejną rzeczą brak autonomicznego brania jedzenia w momencie, w którym się je ugotuje, co mnie często wkurza, szczególnie przy jakichś tortach i tak dalej, albo wykwintnej kolacji, a tam ubywa talerzy. To są wszystko malutkie mody, ale przynajmniej mi coś dają w rozgrywce. Następną jest, czy mogę wpaść? Ja bym to tak powiedziała po polsku, po, po swojemu. Tak pokrótce chodzi o to, że możesz wybierając telefon zadzwonić do kogoś, czy ty możesz do niego przyjść, na przykład nie pamiętasz, gdzie on mieszka, nie chce cię podróżować przez tryb mapy i tak dalej, to nie musisz do nich dzwonić, żeby oni przyszli, tylko możesz ty iść do nich. Od razu jeszcze wam powiem, ja nie jestem przekonana, czy te wszystkie mody są zaktualizowane, nie czytałam. Przyznaję się, że nie czytałam, ale robię to na własną odpowiedzialność, ja sobie z tym poradzę, jak nie będzie działało. <laughs> Ale patrzcie na to, czy mody są zaktualizowane.
Także nie piszcie mi też na dole, e, bo to nie działa. Możliwe, że nie działa, ale ja po prostu chciałam to dzisiaj zrobić, żeby już mieć z górki, że tak powiem, i mieć przygotowaną listę, co mi jest potrzebne. Kolejną rzeczą jest yy, Homework Tweaks. Generalnie mi chodziło o to, żeby po prostu nie robili szybciej zadania domowe. Tu jest trochę więcej do przeczytania. Chcecie, to sobie zobaczcie. Dla mnie najważniejsze, że nie krócej będą robić zadania domowe, bo to trwa i trwa i trwa i na studiach, i w podstawówce, i zawsze. Kolejna rzecz, szybki prysznic, szybka kąpiel. To chyba nie ma czego tłumaczyć. To trwa godzinami, więc już nie trwa. I to, co Wam mówiłam, czyli mamy lepsze zwierzęta z wiejskiej sielanki i no potem jeszcze doszły konie. Jakby jak ja zaczęłam korzystać z tego moda, to konie jeszcze nie było. W każdym razie mamy lepszą higienę, lepszy głód i lepszą aktywność, w sensie tą jakby znajomość z nami, nie wiem jak wam to określić. To znaczy, że one wolniej im spada higiena, wolniej im spada głód, lepiej się generalnie zachowują, łatwiejsze to wszystko jest. Dzieci mogą iść na spacer z psami, bo nie rozumiem, czemu nie mogą, więc już mogą. Kalendar Tweaks to nie wiem, czy będę z tego korzystać, ale pobrałam, bo pamiętam, że na początku ja po prostu czekałam na tego moda z niecierpliwością. To jest mod, który jakby anuluje ten bal kończący liceum i tą i całą imprezę kończącą liceum, która jest co tydzień normalnie w kalendarzu. Jeśli gra się na długim życiu albo w ogóle na zablokowanym, to jaki jest sens chodzenia co tydzień na bal? Więc wtedy po prostu między niedzielą chyba a sobotą, najlepiej, bo w sobotę jest ten, ten impreza, czy w piątek. W każdym razie gdzieś w środku tygodnia najlepiej sobie ustawić jakby taką zgodę, że na przyszły tydzień ten bal ma się pojawić. A tak to go nie ma w tym kalendarzu. Potem mamy szybsze ogrodnictwo, to nie ma czego tłumaczyć. I na koniec mamy, że możemy iść z większą ilością zwierząt na spacer. W sumie miałam tego moda od dawna, nigdy go jeszcze nie próbowa-, nie wypróbowałam. Mój wątek jest taki, że mam cały czas wizję, że mój syn na przykład będzie miał trzy psy albo dwa psy i nie może iść z oboma naraz na spacer. No to teraz teoretycznie może, ale jeszcze nigdy go nie sprawdzałam. <laughs> Tak naprawdę mam go po prostu od dawien dawna, ale nigdy jeszcze nie miałam okazji z niego skorzystać. A teraz już mam. Znaczy mam nadzieję, że będę miała, ale pobrałam go, bo jakby uznałam go za taką małą, dużą konieczność. No i na koniec dla tych z Was, którzy mają problem ze swoimi modami i potem przychodzi Wam do szukania moda, bo gra nie działa, bo coś tam. No ja raczej nie mam modów, które bardzo jakoś powinny psuć grę, ale zwykłe U I może po prostu popsuć całą grę i z reguły psuje po każdej aktualizacji. W każdym razie polecam mieć y, porządek w swoich modach. Jak nie konkretnie modami, każdym osobno, bo macie ich mnóstwo, to przynajmniej twórcami. No M C nie może być w, w folderze, U I też nie, bo to jest mod skryptowy, znaczy chyba może być w jednym, ale wolę nie ryzykować. X M L do czegoś jest potrzebny, chyba do story tool, storytellinga tutaj w tym wypadku. Generalnie on mi nie jest do niczego potrzebny, ale są mody, które go potrzebują.
Więc w ten sposób to wygląda. No kasę ja mam cały razem, ale dlatego, że ja mam w kasie też niedużo rzeczy, nie mam tu C C i tak dalej. Jakbym miała C C, to też bym miała, miałabym pewnie C C C A S, C C meble. No i potem meble mam z reguły twórcami, a C A S mam z reguły, chociaż chyba też mam twórcami. I potem i mam ewentualnie twórcę włosy i twórcę ciuchy. Wydaje mi się, że zawsze mam twórcami, bo tak mi jest najwygodniej. W każdym razie polecam mieć porządek w swoich modach. <laughs> No, dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to, co chcieliście się dowiedzieć, się dowiedzieliście. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!